Bardzo ciekawą wypowiedź usłyszałem w programie Dudek o polityce na kanale Super Expressu. Profesor Antoni Dudek, analizując politykę z ostatniego tygodnia, powiedział de facto to, co ja już też przewidziałem jakiś czas temu, ale że profesor Dudek jest uznawany przez wiele osób za autorytet, chociaż ma tylu samo, tyle samo wrogów, ile samo ma zwolenników, no ale jednak jest to, jest to słyszalny głos, to powtórzę te słowa profesora Dudka i za profesorem Dudkiem. Moi drodzy, profesor Dudek uznał, że niebawem cały aparat państwa może rzucić się do ataku na Sławomira Mentzena, ponieważ cały aparat państwa uważa, że jeżeli Sławomir Mentzen wejdzie do drugiej tury wyborów prezydenckich zamiast Karola Nawrockiego, to ten Mentzen ma większe szanse wygrać z Rafałem Trzaskowskim. Dlatego aparat i system medialno-polityczny będzie robił wszystko niebawem już, żeby tego Sławomira Mentzena spuścić najpierw z sondaży, później z całego poparcia, żeby go y, troszeczkę y, ograbić z tego y, poparcia, które teraz zdobywa. Ja uważam, że to jest bardzo prawdopodobna teza, moi drodzy. Zresztą już to zacząłem głosić jakiś czas temu na głównym kanale Analizy Polityczne, pytając w jednym z materiałów, czy Donald Tusk zaatakuje Mentzena, czy bezpośrednio też dojdzie do ataku Tuska na Mentzena, bo na razie tych bezpośrednich ataków nie ma, tam inni ludzie to robią, mniejsi rangą posłowie. Natomiast to się będzie musiało dziać, jeżeli Mentzen będzie dalej rosnął, jeżeli na, na przykład na stałe by prześcignął Karola Nawrockiego w sondażach, co wydaje mi się na dziś, na teraz w realnych sondażach mało możliwe, bo myślę, że Karol Nawrocki też zacznie zaraz zdobywać to poparcie coraz bardziej i być może też sondaże nie do końca odzwierciedlają poparcia Karola Nawrockiego, ale jeżeli ten system uzna, że Mentzen może wyjść do drugiej tury, to zacznie go atakować wszystkim, wszystkim, co będzie tylko dostępne. Pytanie tylko, czy w dzisiejszych czasach ten atak może być skuteczny. No, będziemy to obserwować.